Say, Sheriff, what seems to be the problem round here?
Don't worry about that, ma'am. He's a just damn dojo man.
Sous vide. Wiadomo, że do tego, przynajmniej literatura tak głosi, potrzebny jest cyrkulator z precyzyjną pomiarą, pomiarem temperatury.
Jako że badacz musi być samodzielny, ale widzę, że samodzielności jakkolwiek w, w środowiskach optymalnych po prostu nie ma, nie ma wnikliwości, nikt nie, nie wie co czytać, nie wie jak funkcjonować w życiu, jakimi wartościami się kierować, dlatego już dopomogę. No. Sprawdzę jeszcze wariant siedemdziesiąt stopni, półtora godzinki, jak to będzie wyglądało. Yy, surowe, wyciągnięte prosto z lodówki jajeczka. Wrzucamy na półtora godziny. Dokładnie do piekarnika. Hopsa, hopsa. siedemdziesiąt stopni, półtora godziny jeszcze raz zaznaczam. No i dobrze, minęła godzina czasu, siedemdziesiąt stopni. Sprawdzamy, jak się zachowują jajeczka w takiej temperaturze po sześćdziesięciu minutach czasu. Oczywiście studzimy szybko wodą, żeby nie przyciągać. Oczywiście należy pamiętać, że po schłodzeniu w lodówce takie żółteczko, białko będzie o wiele bardziej stężałe, ale już widzę, że białeczko się zachowuje właśnie tak jak powinno, żółteczko też już jest ścięte, więc ostateczny werdykt osiągniemy za pół godziny do godziny czasu i będziemy wiedzieć, czy na pewno żółteczka w siedemdziesięciu stopniach w piekarniku będą wystarczające. I uwaga, właśnie minął czas pieczenia się jajeczek, ale odpalamy na nowo, żeby sprawdzić, gdyby się nie udało, to wykorzystamy od razu ach, kolejną partię trzydziestu minut. Ale myślę, że przy siedemdziesięciu stopniach już powinno być cacy. No białeczko takie. Kurczę, to jak kinder niespodzianka dosłownie te, ta zabawa jajeczkami. Okej, już wygląda bardzo obiecująco i bardzo gorąco. Więc wylewamy. Okej. Mamy odpowiedź. Mamy to, proszę Państwa. Mamy to sous-vidowe żółteczko z piekarnika.
Sous-widowe żółteczko z piekarnika, jak się zachowuje, jest mięciutkie, właśnie dokładnie takie, jakie być powinno. Mięciutkie, rozlewające się, konsystencja płynna, ale temperatura uszlachetniona. Idealnie, po prostu. No już lepiej się nie da, po prostu. Takie właśnie żółteczko musi być. Oczywiście po schłodzeniu będzie jakie? No bardziej stężałe, tak. To jest właśnie Ferrero Rocher żółtkowe, Ferrero Rocher. I szkoda aż zmarnować, dlatego trzeba podejść. Wybaczcie za brutalne sceny, ale takie są realia świata dóbr rzadkich. I o co chodzi z tym dobrym rzadkim? Dlaczego wielką szkodą jest, że optymalni chwytają się za żółtkownicę, za jakiekolwiek śmieszne produkcje potraw zupełnie niezdatnych do spożycia w oparciu o bardzo deficytowe produkty typu właśnie żółteczka.
Mam w ręku pirometr i tu jest właśnie kwestia dosyć specyficzna. Jeżeli chcielibyście smażyć dobrze, zgodnie z założeniami, zgodnie ze sztuką, warto w coś takiego się zaopatrzyć. Trudno przecież na oko określić temperaturę patelni. Oczywiście są różne metody, można y, kłaść rękę nad patelnię, można upuszczać na nią krople wody, ale to jest wszystko niemierzalne. To jest po prostu jakieś tam no, empiryczne doświadczenie, ale nie pokazujące nam dokładnie, ile na patelni jest stopni. Stąd polecam pirometry.
Dopiero wówczas człowiek może wybierać świadomie, gdy będzie wiedział, co zmienia człowieka w niewolnika, a co w bestię ludzką, co zamienia wiedzącego w wierzącego, zdrowego w chorego, co daje najdłuższe życie, a co je skraca, co daje życie prawdziwie ludzkie, godne gatunku uprzywilejowanego i w przeszłości rozumnego, a co daje byt niewolniczy, bydlęcy, czy jeszcze bardziej podły od bydlęcego. Dopiero wówczas będzie mógł świadomie wybierać. Czy ktoś z Was wie, jak to zrobić? Myślę, że niektórzy, niektórzy czują, że wiedzą, albo im się wydaje, bo mnie się tak zawsze wydawało, że wiem, jak, jak coś zrobić, jak postąpić. Tak mi się zawsze wydawało i do tej pory jeszcze mi się, powiem Wam, wydaje. Nie zjadłem tu żadnych nie wiadomo jakich mądrości, ale spuściłem głowę i pokornie tak to czytam, czytam, czytam i próbuję. Próbuję robić te moje słoiki, próbuję tą pasteryzację. I podczas tych prób pasteryzacji, może nieudolnych, ale próbuję, pojawiła się osoba, która najpierw nawet nie przedstawiła się z imienia. Parę razy napisaliśmy do siebie na poczcie mailowej. Osoba ta jest od wielu lat optymalną. Postanowiła troszkę mi pomóc, wyciągnąć pomocną dłoń w moją stronę.
Nie wiem, czym się tak naprawdę kierowała. Może po prostu zwykłą chęcią ludzkiej pomocy, bo widziała, że, że się w tym wszystkim szamoczę, zalewam to wszystko tłuszczem, niby jest ta proporcja, ale to też nie tylko o to chodzi. I chcę Wam powiedzieć, co się stało. Osoba ta skorygowała to, co robię do tej pory. Mianowicie, żeby nie koncentrować się na mięsie, ścięgnach, tylko skoncentrować się na tym, co pan doktor przewidział przy żywieniu optymalnym, a mianowicie, aby skoncentrować się na podrobach i tłuszczu, plus najlepsze węglowodany. Osoba ta zasugerowała, że według wszelkiej wiedzy i doktora Kwaśniewskiego, i jej sprawdzenia życiowego, najlepszym węglowodanem jest ziemniak, czyli skrobia, złożony wielocukier. Ale skorygowała jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Nie wiem, jak to pójdzie w praktyce, bo na razie testuję. Na razie jest to dopiero drugi, może dwa i pół dnia. Skorygowała temperaturę produkcji wyrobów, które zjadamy.
Powinno się takiego użytkownika patelni potrząsnąć, wstrząsnąć, nie mieszać, a potem dopiero uczyć go smażenia. Bo niestety prawda jest taka, że wielu z nas mm, nauczyło się pewnego typu działania kiedyś i to jest jakiś nawyk. I ten nawyk, chociaż niekoniecznie dobry, niekoniecznie rozsądny, powielamy przez wiele lat właśnie na przykład przy tworzeniu zwykłych, prostych dań, wydawałoby się. Ale tak to czasami wygląda. Ja tutaj mam przy sobie oczywiście pirometr. Będę mierzył e, temperaturę tej patelni. A oczywiście pamiętajcie, że patelnia się musi oczywiście najpierw nagrzać, naprężyć, dopiero potem na nią dodajemy e, masełko, w tym wypadku dzisiaj przy, przy, przy robieniu jajek. Ok, my tutaj mamy na patelni już osiemdziesiąt jeden stopni, niech się jeszcze grzeje. Ja teraz sobie wbiję jajka do miseczki. Sprawdzamy temperaturę. Słuchajcie, na patelni już jest prawie sto dwadzieścia stopni Celsjusza. I tak naprawdę, gdybym ja robił jajecznicę na takiej patelni z powłoką nieprzywierającą, już mocno, mocno redukowałbym pod tą patelnią moc palnika. Tu jeszcze to zostawimy, bo klient oczywiście sam powiedział, że mocy pod patelnią nie redukował. Ja tak czy inaczej będę to musiał zrobić, bo szkoda mi patelni, nie będę jej niepotrzebnie palił. No ale pamiętajcie o jednym. Jajka, jajecznica, jajka sadzone, jajecznica nie muszą mieć gigantycznych temperatur.
Zasugerowałabym, skorygował temperaturę gotowania żywności, aby nie była ona smażona, ani nawet nie była gotowana w wodzie, tylko gotowana w niższej temperaturze, ale za to bardzo długo. Jest taka technika kucharska, ja nie wymówię tego nawet w odpowiedni sposób.
Wiesz, że lubię robić jedzenie sous vide, jak Francuzi na to wołają.
Sous vide.
The sous vide water bath.
Sous vide technology.
Sous vide.
Gotowaniu sous vide.
Sous vide.
Do sous vide.
When I started cooking sous vide, you start to learn that you can transform some foods into things that were previously impossible.
Robię tak, jak to robił nasz klient. Mam prawie sto dziewięćdziesiąt pięć stopni Celsjusza. Wlewam jajka na, na patelnię. Popatrzcie, co się dzieje, jak ta, jak ta jajecznica nam szybko niestety tutaj zaczyna się zbrylać. I to jest właśnie mankament bardzo wysokich temperatur przy jajecznicy. Popatrzcie, nie minęło dosłownie dziesięć sekund i ja już mam praktycznie tą jajecznicę ściętą. Wilgoć się momentalnie ulotniła, wyparowała. No i tak wygląda, tak wygląda jajecznica przygotowana na prawie dwustu stopniach Celsjusza. Wielu z Was pewnie powie, że się niepotrzebnie czepiam, że taką jajecznicę mogliby zjeść.
Ja nie wymówię tego nawet w odpowiedni sposób.
Wiesz, że lubię robić jedzenie sous vide, jak Francuzi na to wołają.
Długo, tak jak są te garnki, które gotuje się długo i w obniżonej temperaturze, wolnowary chyba to się nazywa. I jest to technika, która wywodzi się z Francji, a tak naprawdę nie z Francji, tylko jak zerknąłem, to, to, jest to, to, to jest to zupełnie inny kraj, chyba nawet Stany Zjednoczone i to jest początek mm, tysiąc osiemset chyba dziewięćdziesiąte lata, jak pierwsze ktoś to wymyślił pierwszy. Niby wymyślił. Chodzi o to, że potrawa dochodzi do siebie przez czas bardzo długi, przez wiele godzin, ale w temperaturze rzędu sześćdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu stopni. osiemdziesiąt pięć, tak jak znalazłem, tak jak mi ta osoba podała, to jest dla warzyw jarzyn. Natomiast jajko ma sześćdziesiąt pięć stopni gotowania, żółtko. Natomiast mięsa w zależności od typu mięsa troszeczkę dłużej. Ale są to bardzo wąski zakres temperaturowy. I dlaczego tak? Chodzi o to, aby enzymy zawarte w tych potrawach nie zostały unicestwione. Enzymy to są, dla przypomnienia, ja nie jestem biochemikiem, ale tyle co doktora Kwaśniewskiego przeczytałem, enzymy są to takie maszyny służące do przerabiania czegoś w coś innego. W tym przypadku, jeżeli mamy do czynienia z żółtkami, to w żółtkach mamy enzymy, które powinny nam przerobić te żółtka do postaci takiej, jakiej najlepiej będzie przyswojony przez nasz organizm. To samo będzie, jeżeli tą słoninę, którą wsadzam w te słoiki, przystosuję do jedzenia w niższej temperaturze, czy sterylizuję w niższym tem-, w niższej temperaturze, to ona nie utraci, nie zostaną zniszczone enzymy, które w zwierzęciu służyły do tego, żeby ta słonina była wykorzystana przez organizm tego zwierzęcia w chwili potrzeby. W momencie, jak jest za wysoka ta temperatura, te enzymy, te maszyny ulegają uszkodzeniu albo są całkowicie rozwalone. I żeby organizm przy, przy, przysposobił sobie tą, ten nasz pokarm, musi zrobić wła-, użyć własnych enzymów do, do strawienia tego, do przyswojenia i zbudowania własnego organizmu z tych, z tych budulców, które mu w pożywieniu dostarczamy.
Kolejny powód, dla którego tego typu przygotowywanie jajecznicy jest bezsensowne. Zwróćcie uwagę, wysoka temperatura, zbyt wysoka temperatura zabija w produktach, w półproduktach czy w potrawach wiele wartości odżywczych, witamin i tak dalej. To samo stało się z tymi jajkami.
Popatrzcie, jak wyglądają. To jest, to jest naprawdę kawał, kawał betonu. To, to nie zasługuje na miano żadnej jajecznicy. W każdym dobrym, normalnym domu, tak jak mówię, trafiłaby do kubła. Ale Polacy niestety mają taką tendencję, że ciężko i trudno dociera do nich to, że sami coś zniszczyli, zepsuli i potem na siłę próbują naprawiać błędy. I tutaj właśnie, tak jak mówię, tym błędem będzie to, że ktoś po prostu stwierdzi, ok, no mam jajka, przecież ja za nie zapłaciłem pieniądze, jakoś się to usmażyło, pal licho, zjem na szybko, popiję kawą, popędzę do pracy, nic mi nie będzie. Nie, kochani, po całych latach smażenia w ten sposób, no, no niestety będziecie sobie szkodzić. Nagle okaże się, że po trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu latach smażenia właśnie w wysokich temperaturach, zbyt wysokich, niedostosowanych do y, potrawy, wasz organizm przestanie funkcjonować tak, jak powinien.
Doktor Kwaśniewski do tej jajecznicy podawał łyżkę albo dwie wody. Ta woda miała spowodować to, co dzieje się w naszych chłodnicach samochodowych, że temperatura w silniku nie rośnie powyżej stu stopni, a w przypadku jajecznicy miała zrobić dokładnie to samo, aby żółtko nie podniosło się na tym tłuszczu do temperatury powyżej stu stopni. Natomiast według tego, tego człowieka, tego optymalnego, ta temperatura i tak jest za wysoka. I teraz tak, można zastosować tak zwaną łaźnię wodną, to co stosuje się na przykład przy klejach skórnych. Wielu z Was, którzy zajmowali się stolarstwem, wiedzą, że klej skórny to kazeina, granulki kazeiny, kleju kazeinowego, pochodzących z kopyt, z racic, z różnych tych zwierząt, zrogowaciałych, tych wszystkich rzeczy zwierzęcych, które są wygotowywane na tak zwanej łaźni parowej, czyli jest woda, w tej wodzie jest włożony garnek z tymi wszystkimi skórkami, powięziami, kopytami, z tym wszystkim i to w tej łaźni wytrąca się, po prostu jest, gotuje się. Jeżeli byśmy to od razu, od razu zagotowali na, na żywym ogniu, ta substancja, ta kazeina i te wszystkie rzeczy stracą właściwości klejące. Klej po prostu szlag trafi stolarski. I to samo, jak już mamy te granulki, rozpuszczamy je, musimy je rozpuszczać na tej łaźni wodnej, bo stracą swoje właściwości klejące. I podobnie jest z tymi substancjami, które zjadamy. Jak damy im za wysoką temperaturę, to one te właściwości stracą. Stracą przede wszystkim te enzymy i nie będą wchłonięte. I tak, na przykład żółtko, jeżeli ma za wysoką temperaturę, to podobno wchłoniemy z tego dwa, może trzy procent maksymalnie. I teraz tak, aby żółtko zostało wchłonięte maksymalnie, trzeba dobrać tą temperaturę, w jakiej mamy ją, mamy to żółtko przysposobić, czyli ugotować. Dla żółtka, z tego co pamiętam, to jest sześćdziesiąt pięć stopni.
I teraz tak, ten człowiek, który skorygował to moje, te moje słoikowania, tyndylizuje również słoiki, bo zwrócił to, akurat dlatego zwrócił uwagę, bo robi to, robi to od wielu lat, wiele razy się sparzył, ma w tym doświadczenie i mówi, że tyndylizacja, żeby była na wiele lat, to w tej ciut niższej temperaturze musi być siedmiokrotna. Pewnie poda mi dokładne parametry, a ja spróbuję to zrobić. Powiem Wam, jak to wychodzi, czy, czy warto w tą stronę iść, czy to jest ślepa droga. Myślę, że nie jest to ślepa droga. Myślę, że nie bez powodu ten człowiek się odezwał i to skorygował, bo to może być podstawowy klucz, o który wielu optymalnych przegapia. Doktor Kwaśniewski o tym pisał. Pisał jasno, ale też pisał jasno o ogniu. Natomiast w czasach, gdy doktor Kwaśniewski opracowywał swoje żywienie optymalne, raczej nie były popularne te wolnowary czy te urządzenia do rotacji wody z, z temperaturą sześćdziesiąt czy tam osiemdziesiąt pięć stopni. To były początki. Wiem, że jedna z pierwszych tych restauracji, która podawała takie, takie potrawy, to była siedemdziesiąty chyba drugi czy tam czwarty rok we Francji. Tak się specjalizowała w takich potrawach. Więc jest to jakiś jeden kierunek, który warto byłoby wypróbować, warto byłoby sprawdzić, bo ryzyko jest jakie? No ryzyko jest tylko takie, że poprawi nam się troszkę olej w głowie.
Bo ryzyko jest jakie? No ryzyko jest tylko takie, że poprawi nam się troszkę olej w głowie. Bo ryzyko jest jakie? No ryzyko jest tylko takie, że poprawi nam się troszkę olej w głowie.
Bo ryzyko jest jakie? No ryzyko jest tylko takie, że poprawi nam się troszkę olej w głowie.
Bo ryzyko jest jakie? No ryzyko jest tylko takie, że poprawi nam się troszkę olej w głowie. Bo ryzyko jest jakie? No ryzyko jest tylko takie, że poprawi nam się troszkę olej w głowie.
Dzielimy się ty, tym po połowie. To jest po gotowaniu dwugodzinnym.
Dlatego teraz Twoja kolej na wyjście z inicjatywą. Udostępnij, zasubskrybuj, przekaż, że taki kanał istnieje, pokazuj wyświetlające się właśnie materiały osobom, na którym Tobie zależy. I pamiętaj, że pozostawiając jakikolwiek znak, że obejrzałeś, dajesz mi świadomość tego, że to są materiały naprawdę warte uwagi, wobec czego będę tworzyć kolejne. Dzięki i do następnego.